Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy, słuchajcie, wtorek, szesnasty dzień lata. I słuchajcie, zobaczmy sobie kalendarz może, bo dawno nie patrzyliśmy. O, jutro urodziny ma Sam. No dobra, ale dzisiaj się nic nie dzieje, więc w sumie wyjdźmy sobie i zobaczmy sobie na zewnątrz, co takiego się tutaj dzisiaj dzieje. O, widzę, że chmiel mamy, to sobie go od razu też podlejemy, żebym nie zapomniała jak zwykle. Zaraz sobie muszę obczaić zadanka, bo słuchajcie, nie, nie pamiętam kompletnie, co myśmy robili, a co nie. Eee, wiem, że na pewno... Kurczę, coś mi się kojarzy, że sztabki złota mieliśmy do oddania i to byśmy byli w stanie zrobić. Czekajcie, kawki się napiję. O, słuchajcie, tutaj kwiatki musimy posadzić. Kwiatki i tutaj jeszcze mamy dwadzieścia cztery miejsca jakieś. To wiecie co, to się wybierzemy do sklepu. To się, słuchajcie, musimy wybrać dzisiaj do sklepu. Czyli tutaj będzie dwadzieścia cztery. I kwiatki. I tutaj piętnaście. Tak, tu będzie piętnaście jakichś kwiatków. Dobra, to wszystko będziemy, będziemy sobie dzisiaj ogarniać. Ja sobie tylko zostawię tutaj pomidorki może. E, re, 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 re. To może zróbmy tak, a to weźmy. I wydaje mi się, że na pewno mam raczej gdzieś tam w skrzynce więcej, nie w skrzynce, tylko w lodówce, e, że mam w lodówce więcej tych po prostu pomidorów, więc resztę mogę sprzedać raczej. E, dobrze, to to sobie sprzedamy. O, rozdymkę mamy dlatego, dla Dimitriusa jeszcze właśnie, to też trzeba pamiętać. Tutaj się nic jeszcze nie zrobiło, okej. O, tutaj mamy kaktusy. Dobra, to kaktusy sobie zabieramy, słuchajcie. Ten antyczny owoc... A niech sobie poczeka na resztę, żeby wszystkie rosły nam w tym samym czasie mniej więcej. Yy, dobra, co tutaj mamy w ogóle? A, tutaj mamy nasiona. W ogóle, słuchajcie, tak sobie pomyślałam, żeby tutaj posiać więcej tych nasion gloterii, e, żeby tutaj mieć też kawę, e, właśnie kaktusy i antyczne owoce. Ja bym to chciała tak przearanżować troszkę jednak, wiecie. Ale to poczekam sobie, słuchajcie, chociaż moment.
E, moment, moment, moment. Może posiejmy sobie ten antyczny owoc tutaj. I tutaj by były antyczne owoce. E, to wszystko przearanżuję chyba na kawę. Może tutaj kawę do końca zrobię po prostu. E, tutaj by były te kaktusy. Tu ananas rośnie w ogóle, kurde. Ararara. Dobra, no to kaktusy by były w sumie tylko chyba tutaj. Tutaj by mógł być ananas do reszty. E, aha, tak. No kawałek ananasa byśmy sobie tutaj zrobili. A tutaj te nasiona gloterii. Jakoś bym tak to chciała widzieć, słuchajcie. Wiecie co, może ja tą kawę... A, jeden dzień do nasiona kawy. Dobra, to jutro sobie zbiorę kawę i jutro sobie może w takim razie tutaj zetnę i te nasiona gloterii sobie też ogarnę. Dobra, jakoś tak bym to widziała. Kawę na razie możemy zostawić. O, zobaczcie, fajnie się przerabiają te nasiona. Dobra, lecimy sobie zostawić jeszcze chmiel tutaj. Proszę bardzo. O, mamy jeszcze cztery piwa w ogóle, więc możemy sobie też te piwa wziąć. Yy, o, i pięć win z gwiezdnego owocu, ale... Kurczę, piętnaście tysięcy. Nie wiem, czy... Kurczę, wiecie co? Chciałabym chyba dom ulepszyć. Muszę z-, muszę iść zobaczyć, ile to będzie mnie kosztować. E, czy tutaj mamy dżemik jakiś? Nie. Muszę zobaczyć, ile to będzie mnie kosztować, słuchajcie. Zaraz sobie zadzwonimy do Robin i sobie to ogarniemy. Tylko dzisiaj i tak... Kurczę, dzisiaj i tak jest wtorek, więc do Robin niestety nie damy rady. Wiecie co? Bo mnie to jednak denerwuje. Mm. Wycisz głosy zwierząt, wiecie co? Bo mnie to denerwuje, was pewnie też. Bo ja też, słuchajcie, nie wiem, kto mnie ogląda. Może ktoś z was ma na przykład problem z dźwiękami zwierząt i tak dalej, więc... A, więc ja to jednak wyciszę. Będzie nam przyjemniej wszystkim. <laughs> Ostatnio jak właśnie montowałam filmik poprzedni i tam tak chodziłam do zwierząt chyba kilka razy w ciągu dnia i też one tak się głośno dość zachowywały, to miałam takie, Boże, no nie, jak mnie głowa od tego boli. <laughs> No, ale dobra, y, czy ja muszę karmić te świnie? Też bym musiała, słuchać, tak. Też bym musiała tutaj, słuchajcie, ulepszyć, yy, ulepszyć to miejsce. Ale to też wszystko po kolei. Może najpierw się właśnie za ten dom weźmiemy. Yy, to możemy sobie tutaj zostawić. Te rzeczy możemy wziąć. Okej. Sobie zaraz to ogarniemy wszystko. Tutaj mamy jajka, tylko dwa dzisiaj. No, tylko dwa, dobra.
I to tutaj, moi drodzy. Okej, a resztę mogę sprzedać po prostu. Git. Dobra, słuchajcie, te kaktusy też sobie sprzedam i już sobie patrzymy, jak to wygląda z tymi zadankami. Tak, złoty produkt Piera. A, kurde. Ja sprzedałam te pomidory już. A czekajcie, bo ja je w sumie... Ja je w sumie mogę odzyskać. Pomidor jest warzywem. Aha, bo jeszcze chmiel zebrałam złoty. Czekajcie, czy ja ten chmiel odzyskam jeszcze? Powinnam jeszcze go odzyskać. Tylko ile my tu mamy zebrane? piętnaście, dobra, no to jeszcze sześć musimy sobie wziąć. Czy chmiel jest warzywem? Chmiel jest chyba warzywem. Tak, dobra. No to zabieramy to ze sobą. Mm, to będzie do Piera. E, tu jest też kapusta i w ogóle jeszcze nam borówki chyba nie wyrosły żadne. Czy wyrosły już jakieś? Rzodkiewka, melon, melon, kapusta. Hmm. Dobra, czekajcie, to to sobie muszę tutaj oddać. Yy, tak, tu są rzeczy do zabrania, to to sobie weźmiemy. Kawki się musimy napić. I teraz, moi drodzy, tak, trzydzieści sztabek złota. Tego nie mamy, bo irydu niestety nie mamy. O, gwiezdny owoc dla Kenta, to też trzeba wziąć. Okej, i to w sumie chyba tyle. No to weźmy te trzydzieści sztabek złota. Kurde, to jest dużo. Clint, ty od nas tyle wymagasz. Eee, dobrze, że narzędzia mam wszystkie złote. Moglibyśmy sobie w sumie kilof oddać na przykład. Albo siekierę ze złota. Nie ze złota, tylko z irydu. A oddajmy sobie pięć sztabek. Yy, dobra, czy jeszcze jakieś geodki? Chyba nie, chyba tu nic nie ma już. Dobra, to muszę jeszcze ten gwiezdny owoc wziąć. Ja, słuchajcie, się nachodzę, naprawdę. Ja się nachodzę, wy nie macie pojęcia. Yy, Nie tutaj, Aga, gdzie ty wchodzisz? Dobra, jeszcze muszę zadzwonić tylko do Robin, zobaczyć, ile będzie mnie kosztować... Ile będzie mnie kosztować ulepszenie domu, bo muszę też sobie sprawdzić, ile mam drewna i w razie czego jeszcze ściąć drewno przed oddaniem siekiery. Robin. Oj, no nie to. Dobra, jeszcze raz, Robin.
E, ceny ulepszenia domu. sto pięćdziesiąt, a, sto pięćdziesiąt twardego drewna. Czekaj, to ile ja mam tego twardego drewna? dwieście pięćdziesiąt, nice. Dobra, no to jutro, jeśli nie zapomnę, to sobie pójdziemy to ulepszyć. A teraz, moi drodzy, chodźmy szybciutko do miasta. Najpierw sobie odwiedzimy sklep, bo ja się boję, że mi go zamkną. Pokaż mi, co to jest za zadanie. Lucjan Czerwony. No nie wiem, słuchaj, Willy, czy będę dzisiaj łowić, ale zobaczymy. O, jest scenka jakaś w ogóle. Dobra, dawaj. Znaleziono sekretny zapas pier, okej. Hej, kto jest w sypialni? Co? Jak ty to znalazłaś? No Aga, nieładnie tak, tak szperać komuś w rzeczach. <laughs> Nie robi się tak. Mm. Twoja żona powinna o tym wiedzieć. <laughs> No właśnie. Ale ja nie powiem, tylko mówię ci, że powinna wiedzieć. <laughs> Ja dotrzymuję sekretów, tylko ci mówię, co powinieneś zrobić. <laughs> Dobra, to tak, yy, na pewno chcemy kwiatki, więc kupimy sobie yy, siedem może tego i osiem maku. Tak, to jeszcze mi wyrośnie, siedem, osiem, dobra. I dwadzieścia cztery coś muszę jeszcze posadzić. Gwiezdnego owoca nie sadzę. Wiecie co, może tą kapustę? dziewięć dni. To jeszcze wyrośnie, nie? A, to niech będą. dwadzieścia cztery. Proszę bardzo. Okej. Okay. I teraz tak, moi drodzy, gdzie jest Kent? Kent, Kent, Kent jest w domu. Dobra, do Kenta pójdziemy na samym końcu chyba. Dobra, to teraz zróbmy tak. Sztabki złota, proszę bardzo, tutaj. Okej, czy coś za to? Nic za to nie dostałam. Okej, nice. <laughs> Przekonamy się jutro. Dobra, przetwórz mi geody najpierw, a potem ci oddam narzędzie. To już mamy? Tak. Tam już, tam już nam niedużo brakuje minerałów. Z minerałów to serio mało, nam artefaktów brakuje. Więc ja bym musiała, słuchajcie, się wziąć za niedługo za y, kupowanie skrzynek artefaktów.
Może to będzie dość pomocne. Uuu, iryd. Dobra. Bo nic nowego nie ma, nie? Póki co. No nie wydaje mi się, nie. Okej. To też już oddane. Uuu, dziesięć węgla, spoko. To było fajne. Okej, to też już oddaliśmy chyba ten krasnoludzki hełm. Tak. Dobra, no to teraz Pierre, słuchaj, ulepsz mi narzędzie. I my zrobimy na początek siekierę z irydu. Po kolei, żeby szło. Dobra, e, to teraz tak. Teraz jedziemy do Kenta. Proszę cię bardzo, gwiezdny owoc. Dobra, możemy z nim jeszcze zagadać chwilę, bo trzy serca z nim mamy dopiero, okej. Tak, to to jest zrobione. Tu jest dostawa Lucjan Czerwony, tu jest to... Samorodki irydu i węgiel. Hmm. O, i rozdymka dla Dimitriusa. Gdzie jest Dimitrius? Dimitrius jest tutaj, a to możemy go odwiedzić przy okazji. Właśnie, bo ciągle zapominam o tych zadaniach, kurczę, o. I dla ciebie mamy rozdymkę, proszę bardzo. Zagadajmy jeszcze z nim. Okej, dobra, powoli się wygrzebujemy z tych zadań. Okej, to zacznijmy sobie od posadzenia... Mm, od posadzenia tych nasion. Czekajcie, może... Wiecie co, bo ja nie używam nawozu, nie wiem dlaczego. Ja chyba nie mam już nawozu, musiałam sobie zrobić. Dobra, to zróbmy sobie nawóz. Yy, zwykły. Tyle powinno wystarczyć. Dobra. Bo ja, słuchajcie, tego nawozu nie używam, bo ja mówię, że ja i tak będę przerabiać te rzeczy, ale ja nie wszystkie rzeczy przerabiam, więc... Więc co za różnica, nie? Dobra, czekajcie, bo muszę tutaj jeszcze podlać. O.
Dobra, i tutaj mamy jeszcze kwiatuszki. Akurat kwiatuszków nie potrzebuję sadzić na tym. Na nawozie, bo, bo kwiatki będę chciała sobie zatrzymywać, bo one to są jednak dobre prezenty dla co po niektórych. Okej, to możemy sprzedać. Z tych rzeczy, no to też to chyba wszystko mogę posprzedawać, nie? O, a resztę sobie zachowamy. Czy ja tutaj coś potrzebuję poprzerabiać? Jak te moje sztabki wyglądają? Nie no, sztabek mam w miarę okej. No więc nie potrzebuję na razie nic przerabiać, bo kurczę tego i tak nie mam za dużo. No co tutaj jest miedź do przerobienia tylko, ale wcale nie jest jej aż tak dużo. Dobra, coś jeszcze w ekwipunku? To jeszcze. Nasiona pomidora w ogóle mamy. O! No to tego kurczę... Nasiono krzewu gloterii. Rrrr, kolokazja. Czy my dzisiaj chcemy jechać na wyspę? Chyba nie, bo ja rano będę chciała pójść do tej... Do Robin, nie? Żeby nam dom ogarnęła, więc póki co, póki co nie. Ale zobaczmy sobie, czy tutaj jeszcze mamy jakieś rzeczy. Majonez. I tutaj coś jeszcze powinno być, no nie? Yy, tak, tu się rzeczy porobiły, okej. Dobra, no to to wszystko możemy sobie sprzedać. O. Te nasiona gloterii sobie zostawię tutaj w szklarni. Już w sumie mogę je tu pociągnąć już dalej. Dobra, to rośnijcie sobie póki co. Tak, no bo tutaj będę chciała właśnie te nasiona gloterii. Yy, kawę, tu ananas. Kaktusy mogą zostać tutaj. Kaktusy jak coś to też sobie zasiejemy na, na yy, wyspie, no nie? Dobra, i tutaj... Czekajcie. A, tu jeszcze mam te nasiona antycznej paproci. Ej, a to co? Ja sobie to na wyspie będę musiała zasadzić, słuchajcie, bo ja nie wiem, co to jest. Tak się zastanawiam, czy ja tego więcej chcę.
Ale chyba bym chciała więcej kaktusów jednak, żeby mieć co jeść póki co. Więc tak to zostawię na razie. A te sprinklery to ja mogę sobie wziąć na wyspę, tak szczerze mówiąc. Więc ja sobie je zostawię w jednej skrzynce, a tu się też mogę napić tego. A, wiecie co? Pójdziemy sobie dzisiaj do naszych jeszcze jaskiń tych małych, bo dawno nas tam nie było. Yy, tylko tak, do wzięcia rzeczy to sprinklery tutaj. A zobaczę w ogóle, czy cokolwiek tutaj mamy do odebrania. U, cztery smoły z sosny, nice. No to powoli jakoś to się tutaj robi. Jeszcze tutaj moglibyśmy też dać taper i pociągnąć ścieżkę, ale yy, nie tutaj. Ale nie wiem, czy ja mam jakieś tapery w ogóle na razie, także, także sobie to póki co zostawię. Yy, tak, kilof. No i tutaj mamy troszkę rzeczy jeszcze, więc to też sobie fajnie pozbierać co jakiś czas. Ale to też nie rośnie jakoś nie wiadomo jak często, nie? Niestety. To tak jak z tymi owocami, wiecie, raz na jakiś czas po prostu, nie? No, ale też sobie chodźmy zobaczyć. Tu w ogóle mogę to pościnać. Tu się trochę pozarastało, słuchajcie. O, same jeżyny prawie, że. No to tak, no nie za ciekawie trochę, kurczę. Dobra, ale to też sobie do skrzynki tutaj odstawimy. Do owoców to możemy sprzedać po złote. No powoli jakoś się nam ta farma rozwija, słuchajcie. Powoli, małymi kroczkami jakoś to idzie do przodu. No cóż mam powiedzieć. Geodki tutaj. A smoła z sosny do zbieractwa to tutaj. Tak, tak. O, te kwiatki mogę do skrzynki w ogóle przełożyć. Yy, koniczyna. No nie no, koniczyna może tutaj zostać. A, nasiona lata, tak, tutaj. Re, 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 coś jeszcze. Kości, płótno.
Dobra, może tak być. Kości gdzieś tutaj też miałam pochowane w którejś skrzyni, tylko nie pamiętam w której. A tutaj. To możesz być biała, jako że masz kości. Ścieżka może iść tutaj. A kwiatki, moi drodzy, proszę bardzo, tutaj. I chyba jest ok. Jakieś diamenty tutaj mamy? Nie, nic nie mamy. Tak jeszcze sobie obserwuję właśnie, bo... Ale nie, tutaj już wszystko, to są prezenty. Dobra. No to chyba powoli... A, czekajcie, to skoro prezent, tylko on już chyba będzie spał, ale to sobie wezmę, bo może na rano mi się przyda. Na prezenty weźmy sobie... Wiecie co? Może weźmy sobie cały ten lunaryt. Ja go sobie wsadzę, nie wiem, do lodówki, żeby <laughs> mieć bliżej. E, czy on już śpi? Wiktor już śpi, to już mu nie damy prezentu. Czekajcie. Ta, on już śpi. E, czekajcie, bo ja w ogóle miskę zabrałam, proszę cię bardzo. E, re, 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 Gdzie by ten lunaryt dać? Może tutaj go dajmy, żeby pamiętać, żeby było blisko. I tak się też zastanawiałam, wiecie co, już mam dość tej czapy. Może dajmy ją tutaj. Ja wiem, ja za długo jej nie ponosiłam, mam parę odcinków tylko, ale niech będzie. Yy, wracamy do kwiatka. I słuchajcie, czy my chcemy w ogóle jakiś remont tutaj robić za niedługo? Hmm. Zobaczymy, zobaczymy może. Coś w telewizji, wróżbita. Aha, no tak, po co? Ja już nie mam po co telewizji w ogóle oglądać. Dobra, tutaj mamy te ryby wszystkie, nie? Które są gdzieś tam. Okej. Dobra, yy, tak. Tak jeszcze patrzę, właśnie piętnaście tutaj mamy. Yy, jajka, ananasy, jarmuż, okej. Z tych rzeczy... Yy, z tych rzeczy to wszystko może tutaj pozostawać. No okej, jakoś to... Jakoś to tutaj wygląda powoli, powiem wam. O, ten chleb to mieliśmy też tutaj, więc to może wszystko być w tej samej skrzynce. Czekajcie, przełożę ten chleb tu może. No dobra, no to chyba jakoś to wygląda. To myślę, słuchajcie, że możemy też iść spać. Jest godzina dwudziesta trzecia. Nie ma co tego przeciągać. Także zobaczmy. dwadzieścia tysięcy dzisiaj zarobione. No, to całkiem sporo. Całkiem sporo, moi drodzy. Także co, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcineczka. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się widzimy już a, niedługo, w niedzielę, tak? W kolejnym odcinku. Całuję was cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!